Z tej strony Andrzej, jesteśmy na lekcji z Adamem. Lekcja jest już oczywiście po egzaminie wewnętrznym, w oczekiwaniu na egzamin państwowy. Adam przypomina sobie pewne elementy, żeby nie było długich przerw.
Mhm.
No dobrze, Adam, przygotowaj się do jazdy, rozumiem. Wszystkie elementy są zgodnie z zasadami egzaminacyjnymi.
Mhm. No, prawie.
Tak? Prawie.
Teraz jest ok. No, teraz. I trochę tu. Teraz jest ok. To co, jedziemy? Okej. Jak jedziemy?
No pojedziemy, słuchaj, mi się wydaje, że pojedziemy w prawo.
Okej. Aha.
Przepuszczę nas, tak?
Widzę. No to korzystam.
Teraz zobacz. Za mocno teraz podciąłeś, miałeś wyjechać trochę dłużej o prostych kołach.
I blokuję ruch.
No już przejedź pomalutku, ale nie zwracaj uwagi w prawe lusterko, jak wyjeżdżasz, zobacz, co tu się dzieje.
Mhm. No bliziutko jesteśmy.
No to czyli ty nie mogłeś wyjechać tak od razu, że wyjechałeś sobie i nie sprawdzasz prawego lusterka i było bardzo wąsko pomiędzy pojazdami i to sobie śmigasz, tak?
Mhm.
Bez kontroli. Adam, jak jest wąsko, to musisz kontrolować prawe lusterko.
Widzę. Tak. Okej, czyli wyjeżdżamy zgodnie ze znakiem.
Zgodnie ze znakiem, tylko proszę cię, omijamy dziury.
Omijając dziurę.
A ich tutaj mamy mnóstwo.
Tu jest druga. Dobra. Dobra.
Mhm.
Okej, no to możemy trochę podjechać.
Dobrze.
Może nas ktoś puści.
Czyli tylko obserwacja, tak?
Mhm.
Kierujący pojazdami, nie mam innego wyjścia.
No to za bordowym. Dobra. Jest okej. Oj, za bardzo.
Akurat bordowy to nie było, ale dobra.
No okej. Opel. No.
Będziemy zawracać na tej drodze w pierwszym dozwolonym miejscu.
Okej. Rzeczywiście trochę łapiej.
O, już lepiej. Tak.
Lepiej, ale czuję, że od razu łapie za mocno jedzie.
Tylko spokojnie. Nie, bo musisz najpierw puścić sprzęgło do końca, Adam.
Mhm, jasne, jasne.
A później dopiero gazować.
Mhm.
Zawracamy, pamiętaj, powiedziałem ci.
Pamiętam.
Nie zaglądaj na biegi.
Mhm. No dobra, no to jak zawracamy to... Dobra, teraz nie. Teraz mogę.
Spokojnie.
No i w pierwszym możliwym miejscu, czyli tutaj.
Tak. Tylko uspokój, żeby to nie była szaleńcza jazda, Adam.
Jasne? Na spokojnie. O, to możemy nadjechać.
Spokojnie, wszystko spokojnie.
Mhm.
Mamy taką fajną pogodę, że aż fajnie się jeździ. No, tutaj też postoimy.
Dobrze.
No, można sobie nawet silnikiem zahamować.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobry pomysł. Bo też to hamowanie silnikiem jest w ocenie egzaminacyjnej, pamiętaj, tak?
Wiem, wiem.
I to musisz też...
Jazda ekonomiczna.
Jazda ekonomiczna.
Mhm. A się cieszę, mamy takie warunki, bo ostatnio jakby ja w tym poślizgach jeździć, to bym się sam bał egzaminu zdawać.
Teorię masz w piątek.
Tak, tak, tak. A jedziemy, a tak, jedziemy prosto. Czy nasz strzałka nie 13:20.
O której godzinie masz tą teorię? Dobra.
No tak na spokojnie. Zdążę się wyspać, dwie kawy wypić i kawy już nawet zaczną <laughs> działać.
To jak zdasz ten egzamin, to od razu na praktykę się zapisujemy, dobra?
No to pewnie, że tak.
I daj sygnał, kiedy masz.
Pewnie, że tak. Od razu wbijam na internet i się zapisuję.
Obserwuję.
Aha.
Nie musisz na internet, tylko możesz zejść na dół i się zapisać normalnie.
Też, a tam kolejki są duże.
Nie zaglądaj na biegi. Adam, najpierw musisz... Nie, bo ty nie do końca puszczasz sprzęgło, a mi gazujesz.
Mhm.
Ja ci już mówiłem.
No, no, no.
Najpierw zmień bieg, puść sprzęgło i teraz dodawaj gazu, no. Tak?
Mhm.
Spróbujemy zmienić pas na lewy dla treningu.
Jasne. Już?
No tak jak będziesz mógł.
No dobra.
Kierunkowskaz ma być włączony, bo kierunkowskaz oznacza zamiar, czyli pokazujesz wszystkim, co chcesz zrobić.
Jasne.
Możesz?
Korzystam. Okej.
Dobrze. Ale zmieniaj biegi następny, Adam.
No można.
No jak można? Trzeba.
No trzeba. <laughs> W końcu już taka prędkość, że trzeba. Tylko też nie szalejemy za bardzo.
Za skrzyżowaniem będziemy zmieniać pas na prawy.
Jasne.
Czyli...
No, już można.
No można, można.
Można. Dobra, jest pusto, można spokojnie zmieniać.
Spokojnie, ale ruch, nie taki duży ruch. Nie taki duży ruch, Adam.
Okej. Jasne.
Niech powoli ten samochód zjeżdża.
Mhm.
Nie rób takich dużych ruchów. Za długo, Adam, za długo. Za długo kierunkowskaz masz włączony.
A, no tak. Mogli pomyśleć, że tu jadę. A nie o to nam chodzi.
No, także ty... W przepisach jest wyraźnie opisane, że ma być niezwłocznie wyłączony kierunkowskaz po...
Po wykonaniu manewru.
No to co?
No, za długo, za długo.
Za skrzyżowaniem zmieniasz pas jeszcze raz na lewy, tylko pamiętaj, oprócz lusterka jest jeszcze martwe pole, to po pierwsze.
Mhm. Tak. Mhm.
Po drugie, te kierunkowskazy wyłączymy, jak zrealizujemy. No i te biegi. Dobrze, tu było dobrze. Najpierw pójść. Dobra.
No, może nawet zdążymy. Albo nie. Dobra, luz.
Minus.
Tak, tylko jedna rzecz. Byłoby wszystko super, tylko jak hamowałeś, to gdzie miałeś patrzeć?
Tak? Tylnie.
A co?
Tutaj.
A patrzyłeś?
Przód.
No i co?
No lipa. <laughs> Trochę.
No. Kontrolujemy, kontrolujemy. Umówiliśmy się na coś 100 lat temu, więc ja pamiętam. Czyli to samo robimy. Robimy zmianę pasa ze skrzyżowaniem.
Za skrzyżowaniem. No.
Jesteśmy w dużym ruchu, masz gęsto, więc chciałbym, żebyś tutaj ładnie to zrobił. Pamiętaj o tej zmiany biegów, że najpierw puszczaj sprzęgło, dopiero później gazuj.
Mhm.
Najpierw puść sprzęgło spokojnie, a teraz... O! To ma sens.
To było ładnie.
Dobra, no i rozpoczynasz.
Weszło, weszło. Tu nie, ale tu już można. Dobra.
Ale gazu, gazu, gazu. Umówiliśmy się, że jak decydujesz się, że zmieniasz pas, to masz dodać gazu jeszcze trochę na swoim pasie, tak?
Tak, tak.
No to zrób to.
Mhm.
Będzie zmiana pasa na prawy,
Okej.
ale też za skrzyżowaniem, Adam.
No jasne. No tak, wtedy nie można. Nie powinno się.
Tutaj jest przejście dla pieszych i tak dalej. Dobra, zmieniamy pas.
Mhm. Okej.
Ale nie, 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 nie. Ja już powiem, o co chodzi. Zwolnij, bo hamują przecież, Adam.
Mhm.
Martwe pole, zmiana pasa na prawy, ale to w ogóle nie było martwe pole.
Za długo. A, bo potem bardziej się...
Biegi, biegi. Jak staniemy, to ja ci to wytłumaczę.
Okej.
A na razie zmiana pasa na lewy jeszcze raz.
Dobra. No tu nie.
Nie zbliżaj się.
Jeszcze nie.
Kierunkowskaz ma być, ale nie zbliżaj się do gościa.
Aha. Mhm.
Możesz teraz? Adam, patrz tam. Możesz?
Średnio.
No nie możesz, no nie. Dobra.
Niech on jedzie. Za ty.
Możesz teraz?
Jak pojedzie, to tak.
Możesz?
No, też średnio.
Nie.
Nie.
Nie możesz. Możesz teraz? Widzisz, zmienił decyzję.
Lepiej.
No tak, bo zmienił decyzję.
Tak, tak. Teraz tak.
No właśnie, zmienił decyzję, czyli on na początku dynamicznie jechał i zbliżał się mocno.
Mhm. A później poczekał.
Uważaj, Adam, ty musisz wcześniej... Nie, nie, nie. Ty musisz wcześniej zacząć wyhamowywać. Ty za późno zaczynasz hamować mocniej, rozumiesz?
Mhm.
Ja tutaj zaczynam się robić sztywny, no. Posłuchaj, moment, moment, jeszcze jest bardzo ważna rzecz.
Tak.
Zrób jeszcze raz, popatrz na martwe pole, jak zmieniałeś pas na prawy. Gdzie popatrzyłeś martwe pole?
Mhm. No, bardziej na...
Gdzie? Gdzie? No, tam właśnie patrzyłeś.
Powinienem tak, o, się odchylić. Mhm.
No daj tam głowę. A co widzisz z przodu wtedy?
No. Niewiele. Znaczy tutaj, nic.
A co widzisz z przodu?
No nic.
A możesz jechać nie widząc z przodu?
No nie, nie da rady.
No to martwe pole jest tu.
Moment.
Tu jest martwe pole.
Mhm.
Nie tam. Już 10 razy mówiłem.
Dobra, okej, okej.
Patrzysz do przodu, super. Lusterko, super. Martwe pole jest tu. Nie wolno ci głowy odwrócić.
No. Okej.
Bo wtedy jak oni się zatrzymają albo zwolnią, to ty wjedziesz w nich.
To nie będę widział. Będzie lipa.
No.
Jeszcze raz to zrobimy.
Okej.
Martwe pole jest tylko tutaj, na wysokości klaty, że tak powiem, egzaminatora, instruktora. Nie dalej, dalej absolutnie.
Okej.
Jak ma być tak, to lepiej w ogóle nie patrzeć w martwe pole, bo to jest wtedy już... Nie odwracamy się od jezdni, co jest z przodu, tak?
Mhm.
Dobra. Bij sobie tą czwórkę, to przecież to nie przeszkadza. Ty jedziesz równym tempem, także tutaj nie zwalniaj przy zmianie pasa, jak nie trzeba.
No nie. No.
No i próbuj zmienić pas.
Okej.
Jest duży ruch. Tak.
Jest okej.
Dobra, nie ruch duży kierownicą, Adam.
Dobra.
Ruchu dużego kierownicą nie robisz. Po skosie zjeżdżamy.
No. Okej.
Ale dalej cię ciągnie, patrzę na twój wzrok i dalej cię ciągnie za moje plecy wzrok. Ty nie, ty tutaj i na wysokości tutaj, mojej klaty nie dalej.
Okej.
Zmień pas na lewy.
Mhm.
Nie zbliżaj się. Widzisz, to samo robisz, Adam. Zbliżasz się, to samo robisz.
No.
Spokojnie, spokojnie, patrz na to.
Trzeba się zatrzymać nawet.
Nie trzeba się zatrzymać, bo jadą przed tobą.
O. Dobra.
Obserwuj, tylko obserwuj. Możesz? Możesz?
Teraz tak.
No to już. Tak. To było lepiej.
No.
Dobra. Dobrze. O, teraz była kontrola. Teraz było dobrze. Teraz było dobrze. Teraz było dobrze.
No. No i fajnie.
Adam, robimy to już naprawdę mega trudne rzeczy.
Wiem.
Mega trudne rzeczy.
Mhm.
Zmiana pasa, wyprzedzanie to są najtrudniejsze rzeczy, jeżeli chodzi, no właśnie w dużym ruchu, tak?
Bardziej w takim ruchu jeszcze. No.
Robimy to. Tylko pamiętaj, że popatrz teraz.
Ujoj.
Patrz teraz tu.
No.
Patrząc...
Jeden duży, drugi duży.
Dobra, tu patrz, w prawo.
Aha.
Jeżeli patrzysz tutaj, co widzisz w lusterku?
Bok samochodu i z tych kierowców na bocznym pasie.
Tak, jak będzie typowy samochód osobowy, to jeżeli przód samochodu będzie tu na wysokości mniej więcej połowy szyby, jego przód, to jego w lusterku może nie być widać.
Mhm. Tak. No tak.
I wtedy musisz kątem oka tutaj popatrzeć. Ale to jest bardziej kątem oka niż od... Nie, gdzie tam?
Aha, bardziej tak.
Tu po prostu, tu.
Na środek szyby.
Tak. Na środek szyby.
Mhm. Okej.
Bo jak wzrok ci ucieknie tam, to nic...
To nie będę widział światła na przykład, albo przodu. W ogóle nic nie będę widział przodu.
No nic nie będziesz widział, no.
No. Okej.
Reszta jest dobrze, bo robisz to ogólnie dobrze, tylko musisz, dopracowujemy szczegóły.
No jasne.
Jedziemy. Ale ucieka ci samochód z tego. Ale co ty robisz?
A, dobrze, jesteśmy na tym.
Adam, na razie jesteś na lewym pasie, co ty?
Tak, tak.
Teraz dopiero działaj.
Okej. Okej. Dobra, nikogo za nami nie ma.
Ale. Jeszcze jedna uwaga. Nie robisz żadnego ruchu kierownicą, dopóki nie...
Dopóki się nie upewnię.
No tak, a ty zrobiłeś teraz już powolny zjazd i w czasie sobie patrzyłeś. Jeszcze raz na lewy.
Mhm.
Dobra, zatem.
Dodaj gazu jeszcze, nie ruchu. Powoli. Powoli sobie zjeżdżasz.
A, o.
Bardziej gazem odjeżdżasz od tego pojazdu niż ruchem.
Niż ruchem kierownicy.
No oczywiście.
A, no widzisz.
No jak się pierwszy raz się dowiedziałeś, nie?
No, żebyś mi... <laughs> Nikt mi jeszcze tego nie mówił.
Weź, weź Adam, weź, weź.
Dobra, dobra, może było, ale mi uciekło. <laughs>
Zmiana pasa na prawy. Spokojnie. Bo się kończy dystans, to już musisz dynamikę zweryfikować. Zweryfikuj dynamikę. Gdzie tam się odwracasz?
Okej, teraz na spokojnie można.
Adam, nie wolno ci się odwracać. Nie wolno ci się odwracać.
No. Dobra. Tu nie, na pasy nie będziemy wjeżdżać.
Adam. A ta bomba, co ci pstryka, po co ci ten...
Oj, no właśnie, nie potrzebna do niczego.
Słuchaj, w dalszym ciągu ciągnie cię na odwracanie się.
No.
Dobra, Adam, teraz dostaniesz ciekawe zadanie. Będziemy zawracać na pierwszym dozwolonym skrzyżowaniu.
Okej.
Jaka decyzja?
Okay. Niech jedzie.
No tak.
Jest z prawej.
No ty, Adam, co jest z prawej? Przecież ty masz drogę z pierwszeństwem.
Ale ja miałem mało, ale nie mało miejsca miałem.
Ale co z prawej? No to co innego, jak chcesz być grzeczny, a nie, że ty mi mówisz, że on jest z prawej, ty puszczasz, bo ma pierwszeństwo z prawej.
No chciałem być grzeczny. No chciałem być grzeczny.
No dobra, dobra.
No bo on jest duży i... No. No.
Adam, ale ty jesteś normalnie, jeszcze nauczyłeś się ściemniać.
No trochę. <laughs> Trochę.
Nie dość, że kombinuję, to jeszcze tu. Skup się, Adam, skup się, skup się, Adam. Zawracamy na pierwszym dozwolonym skrzyżowaniu. <clears throat> Ale przy okazji, w międzyczasie, kiedy zdecydujesz się, na którym to będzie skrzyżowaniu, to proszę cię, żebyś zmieniał pasy treningowo.
Mhm. Okej.
Na nauce jazdy trzeba to robić setki razy, setki, setki, setki razy, żeby wyrobić sobie te prawidłowe odruchy, te kontrole lusterek, martwego pola i tak dalej. Jeżeli to będziemy robić mało, to będzie słabo to będzie.
Mhm. No.
Oczywiście na egzaminie nie będziesz tak zmieniał pasa na lewy, na prawy, na lewy, na prawy, ale możesz dostać polecenie w dużym ruchu, skrętu w lewo i będziesz musiał przejechać przez kilka pasów. I to też będzie zmiana pasa, nie?
Mhm.
Dobra, koncentracja. Ja już się nie odzywam, ty wiesz, co masz zrobić.
A jeszcze, o.
Ale Adam, nie, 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 nie zgadzam się z tym. Nie, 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 nie. Teraz dopiero możesz.
Teraz się tak.
No, ale widzisz różnicę?
Widzę.
A dlaczego się znowu zacząłeś zbliżać do tego pojazdu, do tego pasa lewego, jak tam ewidentnie cię nie puszczał ten pojazd?
No to by było już wymuszenie.
No to po co się zbliżasz? Mówiłem ci, tylko włączony kierunkowskaz i się w ogóle nie zbliżasz, tak?
Mhm.
Za skrzyżowanie wiadomo, co masz zrobić i zawracamy na pierwszym dozwolonym skrzyżowaniu, ty decydujesz gdzie.
No. No tu nie możemy. No.
No. Adam, co masz zrobić?
Zawracamy. W pierwszym możliwym skrzyżowaniu.
A jak nie możesz, to masz trenować zmianę pasa na prawy teraz w tym momencie.
Aha.
Możesz zawrócić na najbliższym skrzyżowaniu?
Tutaj tak.
Okej.
Zakazu nie ma, skręcić można.
Czyli Adam decyduje, że na takim skrzyżowaniu, słuchajcie, można zawrócić. No, zobaczymy. Ja widzę to inaczej, ale Adam widzi inaczej.
No, zobaczymy bliżej, co tam jest.
Możemy zawracać, Adam?
Skręcić można, ale zawrócić...
Adam jeździ 5 lat za chwilę i nie wie, że na sygnalizatorach S3 kierunek bezkolizyjnych się nie zawraca.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma strzałki.
Nie zawraca się. No i Adam wjechał na pas lewy skrajny, gdzie tylko wjedziemy do sklepu.
Nie ma strzałki. No tak, bo jest... O.
Adam, a polecenie dostałeś egzaminacyjne, zawracamy na pierwszym dozwolonym skrzyżowaniu i wjechałeś normalnie na pas do skrętu w lewo i nie wykonałeś polecenia. Jeden błąd taki na egzaminie możesz zrobić, drugie niewykonanie polecenia i żegnasz się z egzaminem, umawiasz się na następny raz i 200 we Wrocławiu, 22 zł kosztuje egzamin państwowy.
Mhm. No. Tak, <laughs> sprawdzałem ostatnio.
Przygotujesz się do jazdy, czy tak będziemy stać na tym biegu, Adam? Dobra. A z czym miałeś, Adam, problem, jak ty milion razy już robiłeś zawracania i takie polecenia?
No wcześniejszym powinienem.
I zbliżamy się... Na jakim wcześniejszym?
Nie, wcześniejszym był... Nie, wcześniejszym był zakaz skrętu w lewo.
Co ty?
Tu jest skrętny, ale... Mhm.
Miałeś tyle czasu, żeby sprawdzić. Wcześniej miałeś znak uzupełniający.
Czy jak jedziemy? No a, zgodnie ze znakiem.
No.
Musimy zgodnie ze znakiem. Znaczy no nie mamy wyjścia. Wow, ale po oczach daje.
A gdzie ty jedziesz? Adam, Adam.
A, no tak, tak, tak.
Jedź już, jedź, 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 jedź. Gdzie ty jedziesz, Adam? Przecież weź, teraz to już mnie w ogóle...
Wow.
Jak już sami powiedzieliśmy sobie, że nie możesz zawrócić, że tylko możesz skręcić w lewo, no to szukasz pasa do skrętu w lewo, a nie zawijasz znowu do zawracania. W lewo będziemy za chwileczkę skręcać, Adam.
Okej.
Wyjedziemy za chwilę stąd.